Biblioteka Książąt Czartoryskich, oddział Muzeum Narodowego w Krakowie, to jedna z najważniejszych bibliotek w Polsce i bezcennie zachowana biblioteka rodowa. Zawiera niemal 250 tysięcy bezcennych dokumentów stanowiących o wartości polskiego dziedzictwa. Projekt rozbudowy i modernizacji Biblioteki Książąt Czartoryskich to niezwykle ważne przedsięwzięcie dla naszego muzeum. Dzięki dofinansowaniu z Programu Operacyjnego Fundusze Europejskie na Infrastrukturę, Klimat, Środowisko na lata 2021–2027 powstanie nowoczesna instytucja kultury, przestrzeń, która będzie sprzyjać zarówno badaniom naukowym, jak i popularyzacji tej unikalnej kolekcji.
Realizacja projektu zakłada kompleksową przebudowę budynku, dostosowanie go do nowoczesnych standardów przechowywania zbiorów i udostępniania ich szerokiej publiczności. Remont bez wątpienia podniesie komfort czytelników, pracowników i innych osób korzystających z oferty biblioteki. Budynek stanie się w pełni dostępny dla osób z niepełnosprawnościami. Powstaną nowe przestrzenie. Od strony dziedzińca wewnętrznego dobudowana zostanie klatka schodowa, na dziedzińcu nowa przeszklona sala edukacyjna warsztatowa, a na poziomie -2 duża sala multimedialna. Nową aranżację zyska również dziedziniec biblioteki. Nowo powstałe przestrzenie pozwolą na organizację pokazów, warsztatów, spotkań naukowych. To wielki krok w kierunku otwarcia zasobów Biblioteki Książąt Czartoryskich dla społeczeństwa.
Ochrona tych niezwykłych zbiorów to priorytet projektu. Księgozbiór Biblioteki Książąt Czartoryskich liczy ponad 233 tysiące woluminów, wśród których jednym z najcenniejszych jest druk Mikołaja Kopernika o obrotach sfer niebieskich pochodzący z Biblioteki Króla Zygmunta Augusta. W kolekcji rękopisów obejmującej ponad 14 tysięcy pozycji na szczególne wyróżnienie zasługuje Złoty Kodeks Pułtuski z XI wieku oraz pontyfikał biskupa Erazma Ciołka z początku XVI wieku. W ramach projektu wykonane zostaną niezbędne prace prewencyjne i konserwatorskie wybranych obiektów. Zostanie zakupiony specjalistyczny sprzęt do digitalizacji i wyposażenie budynku. Nasi pracownicy przejdą szkolenia, powstanie także nowa oferta programowa. Dzięki takim działaniom będziemy mogli jeszcze lepiej chronić skarby polskiego dziedzictwa, a także szerzej je prezentować.
Dzięki remontowi i modernizacji otworzymy nowy rozdział w historii Biblioteki Książąt Czartoryskich. Będziemy mogli pokazać jej historyczne zbiory w nowoczesny sposób odpowiadający wrażliwości dzisiejszej publiczności. Już niebawem wszyscy będziemy mogli odkrywać jej bogactwo na nowo.